Słuchajcie, teraz chmury stały się takie bałwaniaste. Takie, zobaczcie, takie no, faliste. A gdzieś niecałą godzinę temu widziałam raz, dwa, trzy, cztery, co najmniej cztery poziome smugi chemtrails. Tak, słyszalne były samoloty. Także to jest zasiew, to już jest pewne. Bo zawsze, gdy widzę ten taki zasiew tych linii poziomych, co samoloty lecą i taka linia się tworzy za nimi, tak? Taka smuga pozioma. To później za jakiś czas, średnio około godziny, musiałabym kiedy wymierzyć dokładnie czas, żeby to zobaczyć, pojawiają się właśnie takie chmury. Takie faliste, takie właśnie chmury. Także to jest zasiew, to już jest pewne. I to nie jest już żadna teoria spiskowa, słuchajcie, to już jest geoinżynieria. To już jest pewne, jak nie wiem. To nie jest tym, że jakaś foliarka, gadam rzecz od rzeczy. Ale co ja chciałam Wam powiedzieć na tym filmie, też bardzo ważną rzecz. A to z YouTube, z kanału, jak to kanał? Zdjęcia świateł, zdjęcia, sekretne zdjęcia. No nie pamiętam nazwy, ale co było na tym filmie, oglądałam ostatnio. Światło. Lichtmenschen. Ludzie światła. Tajne organizacje. Sekretne stowarzyszenia 1895 rok. Płomienna gwiazda. Krąg oświecenia. Tajna organizacja inteligencji żydowskiej i chrześcijańskiej na zachodniej Galicji. Idea egalitaryzmu społecznego, edukacji. Nie. Oni propagowali ten krąg oświecenia, czyli tajna organizacja inteligencji żydowskiej chrześcijańskiej na zachodniej Galicji, propagowali ideę egalitaryzmu społecznego, edukacji powszechnej, zniesienia różnic stanowych. Raport policyjny 1894-1897 rok. To chyba kilka raportów w każdym roku były raporty. Chyba tak to zrozumiałam jakoś. I stowarzyszenia wolnomyślicielskie, niebezpieczne, edukacyjne w prowincjach. To austriacka Galicja z końca XIX wieku. Ale to wszystko miało bardzo duży wpływ, słuchajcie, na społeczność mieszkającą na południu Polski obecnej. Członkowie spotykają się w prywatnych domach pod pretekstem wieczorów literackich. Rozpoznają się po symbolu pięcioramiennej gwiazdy na obrączkach, symbolu znaku Salomona i daty inicjacji. Ta organizacja finansuje nielegalne szkoły dla dzieci chłopskich, propagują literaturę socjalistyczną. Tu chodziło, tam też było wyszczególnione Marksa i Engelsa też.
Pewnie i heglizm. Szczególnie aktywni w okolicach Krakowa, Nowego Sącza, Tarnowa. Światło tańczy na ścianach, a to współczesne to dyskoteki, słuchajcie. No i teraz jeszcze Wam się chciałam podzielić takim niedługim filmem. Kremacje. Byłam tak, nie uczestniczę w modlitwach, nie modlę się z takimi modernistycznymi katolikami. Zwykle stoi kilka metrów dalej i się mogę tylko za głowę brać. Jak bardzo musi być kapłan modernistyczny niewierzący, który dokonuje pogrzebu, jakiegoś pogrzebu, bo to nie może być katolicki pogrzeb w żadnym wypadku, że służba pogrzebowa, służba cmentarza spuszcza na tych linach urnę do grobu, tak, zamykają później grób albo zasypują. I cóż, to jest wiara? A przecież jest wierzę w zmartwychwstanie ciał, a nie prochów. Zmartwychwstanie ciał. I teraz no biznes, słuchajcie, tych wszystkich pieców krematoryjnych, co palą zwłoki, no biznes mają na tym i co, kapłani są opłacani z tego biznesu, skoro dokonują takich pogrzebów? Wszyscy jesteście niewierzący. To jest wspólnota grzeszników, obecny Kościół katolicki. Co wy wyprawiacie? I wy tam chodzicie na takie pogrzeby. Słuchajcie, wspólnota świętych w Kościele katolickim to jest wspólnota świętych. Razem wspólnie ze świętych obcowaniem z Królestwa Bożego, który jest w niebie. Królestwo Boże, które jest w niebie, to jest odniesienie do Kościoła katolickiego, który jest na ziemi. Tak, tak powinno być. Tak święte jest Królestwo Boże, tak samo święty powinien być Kościół katolicki na ziemi. Nie jest w żaden sposób modernistyczny z nazwy katolicki Kościół Święty. Nie jest w żaden sposób dokonując, przyzwalając na profanację zwłok, na kremację. Rozumiecie to? Iluminaci, masoni, wszystko to ma udział. Biznesy kremacyjne, deprawacja dusz, zniekształcanie religii.